Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Medieval Dynasty. Skończyliśmy ostatnio sobie tutaj mm, historię Unigosta. Jesteśmy w Hornicy i idziemy porozmawiać z Dieterem. To sobie dzisiaj dokończymy, potem wrócimy do wsi i coś wymyślimy do budowy. Chyba że wątek fabularny nas wciągnie dalej. Także zobaczymy. Na razie biegniemy na miejsce, gdzie mamy... O kurde. To nie brzmiało przyjaźnie. Obejdziemy to dookoła w takim razie, chyba że tu nie będzie wyjścia i będzie trzeba walczyć z wilkami. O, mamy go chyba. Kto to jest? Dieter, no dobrze. Kto idzie? Witaj, szukam medyka. Czy to ty? Co? A na co ci motyka? Powiedziałem medyka. Co? Medyka. Co? Medyka. O, to ja. A ty to kto? Nazywam się Racimir i jestem... Nie kłopocz się i tak nie zapamiętam. Czego chcesz? Chciałem się zapytać, chciałem cię zapytać o... Czekaj, czy ty nie jesteś moim wnukiem? Nie. Uf, to dobrze, już się bałem. Dobrze w takim razie, że nigdy nie miałem dzieci. Jeśli nie miałeś, to jak mógłbym... Nieważne. Chodzi o Lordana. Pamiętasz Lordana? Oczywiście, że pamiętam. To ten kasztelan, co umarł. Wielka szkoda. Był jednym z tych dobrych. Podobnież widziałeś jego ciało. Kto ci tak powiedział? Nic nie widziałem. Odejdź stąd. Proszę, to bardzo ważne. Muszę się dowiedzieć, jak zginął. To było lata temu. Nic już nie pamiętam. Jestem stary. Uwierzysz? W ogóle to nie powinieneś zadawać takich pytań. Ale ja muszę poznać prawdę. A ty jesteś jedynym, który może mi w tym pomóc. Dlaczego? Bo nie mam żadnych innych tropów poza tobą. Dlaczego musisz to wiedzieć? Jestem jego siostrzeńcem. Przybyłem do tej doliny po tym, jak straciłem rodzinę na wojnie. Szukałem go. To był mój jedyny żyjący krewny. Słuchaj, młody, lepiej jak zapomnisz o tej sprawie, serio. Czyli jednak nie masz problemów ze słem. To było z powodów niebezpieczeństwa i z tych samych powodów niczego ci nie powiem o Lordanie. Proszę, musisz mi po- pomóc. Nie żartuję, chłopcze. Czy ty myślisz, że podoba mi się życie w głuszy? Ja zwyczajnie nie chcę skończyć tak jak Lordan. Czyli on faktycznie został zamordowany. Już powiedziałem zbyt wiele, odejdź. Nie, proszę, błagam cię, zrobię wszystko, żeby dowiedzieć się, kto to zrobił. Naprawdę nie mogę, chcę odejść na własnych zasadach, nie poprzez zatrucie metalem. A co jeśli pomógłbym ci opuścić dolinę, zapewnię ci bezpieczeństwo. Nie wiem, dolina to mój dom i, i żyjesz w lesie, bojąc się o własne życie. Nie tak powinny wyglądać twoje ostatnie dni, nie sądzisz? Nie wiem, dolina to mój dom. A niech cię, ty rozsądny młodzieńcu. No dobrze, jeśli zdobędziesz dla mnie konia i odpowiednie zapasy, to powiem ci, co wiem. Świetnie, już się za to biorę. Będę też potrzebował kogoś, kto ochroni mnie po drodze. Nawet jeśli tamci mnie nie znajdą, nadal mogę spotkać bandytów i dzikie bestie na trasie. W porządku, znajdę kogoś, kto wesprze cię w podróży. I żona też chce, zapomnij. Warto było spróbować. Dobry, dobry gość, nie? Wrócę niebawem.
Dobra, teraz mamy wrócić do Kestrel. Czyli na razie nie musimy tego konia załatwiać. Mam nadzieję, że nie musimy go kupić za własne pieniądze, bo tam widziałem tą cenę osiem tysięcy dwieście. Za ogiera to mnie trochę odrzuciła ta cena. Dobra, wracamy do Kestrel. Dobra, gdzie ta Kestrel teraz jest? Pewnie tam, gdzie była, w tym samym domu, nie? Wow! Spokojnie, kobieto, ja mam żonę. Znaczy, no, mam żonę. Kestrel, jak poszło? Miałaś rację, Lordan został zamordowany. Szczerze mówiąc, wciąż miałem nadzieję, że to tylko moja paranoja, lecz mimo wszystko to prawda. Dowiedziałeś się, kto jest mordercą? Nie, jeszcze nie. Stary medyk jest kompletnie zastraszony. Spędził ostatnie lata żyjąc samotnie w lesie, udając niedołężnego. Cholera, nie ma jakiegoś sposobu, aby go przekonać? Jest, musimy zorganizować jego ucieczkę z doliny. Wspaniała robota, Racimirze. Co potrzebujemy załatwić? Konia, zapasy, ochroniarza na drogę. W porządku, konia zostaw mnie. Zawsze byłam z nimi blisko. Znam się z Leonardem, właścicielem stajni. Na pewno uda mi się jakoś z nim dogadać. Ty będziesz musiał zająć się resztą. Kontynuuj. W ramach zapasów zdobądź trochę monet, zakonserwowane mięso i bukłak, pełny po brzegi. A co do ochroniarza? Porozmawiaj z Domagojem. Mieszka w Jez- Jezerni- Jezericy. Jest mi winny przysługę. Powinien sobie z tym poradzić. Z tego co pamiętam, jest bardzo sprawny. Dobrze, zajmę się tym. Czyli musimy porozmawiać z Domagojem. A do, Domagoj jest gdzie? Jezierica. No to nie, nie za bardzo opłaca się nam teraz iść na wieś, nie? Do nas. Może byśmy podeszli od razu do niego? Tak zrobimy. Zjemy sobie na drogę. A, tu w nocy przeleciałem trochę po tej wsi. To nie patrzcie na to. Parę, parę rzeczy się udało pożyczyć. Gdzie jest mięso? Nie mamy już mięsa. Nie, mamy. Dobra, idziemy. Idziemy wynająć ochroniarza. Kurde, tak mi się wydawało, jakbym słyszał wilka znowu. Tu jest masa wilków, zauważyłem na tym terenie. Całe szczęście jeszcze nie spotkaliśmy niedźwiedzia. Ale jakbym wiedział, to bym wziął sobie łuk, bo mam parę zrobionych w... Chyba w magazynie są. A jak nie, to w chatce myśliwskiej. Kurde, ale tu jest ładnie, nie? Sarna tam jeszcze jest. Tutaj jest pięknie. Tylko że mało miejsca na bazę. Na, nie na bazę. Kurde, myli mi się cały czas z tym Daisy. Nie na bazę, tylko na wioskę. Oj, proszę. Co my tu mamy? Wino jabłkowe. Żelazna siekiera. Pięknie, damy drwalowi od razu. Jak będziemy w wiosce. Jeszcze coś tu jest? Deska. O, tych desek też parę będę niósł. Bo jeszcze w wiosce się pożyczyłem.
Oho. No pięknie tu jest. Ale ciekawe, czy ja tu byłem, czy nie. I ta wioska powinna być tu nad samym jeziorem chyba. Ale to jest chyba ta wioska, w której się upiliśmy. W tym jednym questie, nie? To tylko jeden kieliszek. Zaraz będziemy wiedzieć, jak dojdziemy. Tak, to jest tutaj. Na osiemdziesiąt procent. Co tu za ludzie są w ogóle? Może byśmy kogoś przyjęli. To tu jest.
Greetings, stranger.
Domastoj. No to jest gość, z którym mamy porozmawiać, nie? Uwielbiam tropienie dzikiej zwierzyny. To jest myśliwy.
Goodbye.
A nie, to jest Domastoj, a my mamy pogadać z Domagojem.
How are you?
Ty co lubisz robić? Nie ma przekonać ludzi, to jest dyplomata.
Have a good day. How is life treating you?
Lubię przemierzać dolinę wzdłuż i wszerz. Mam oko na znajdywanie najlepszych miejsc do wędkowania i zbierania grzybów. Przetrwałabym nawet na szlaku bez większego problemu. Czyli to będzie rybak, nie? Hmm. Nie, na razie nie przyjmuję nikogo. Idziemy zobaczyć tutaj. Gdzie jest ten Domagoj? Co oni robią w tej wodzie? Co tu się dzieje? Serio? Będziemy z nimi rozmawiać po szyję w wodzie? Co oni to tu odwalają? Witaj, nieznajomy. Domagoj, przyszedłem prosić cię o pomoc. Widzę, że nie lubisz marnować czasu, co? Przepraszam, po prostu sprawa jest nagląca. Jakże mnie ona dotyczy? Kestrel powiedziała, że jesteś jej winny przysługę. Tak powiedziała, szlag by trafił tę kobietę. Myślałem, że też jej, nie, że też jej się spodobam. Ja e, nie znam szczegółów waszych ustaleń. Nieważne, czego ona chce. Pewien starzec potrzebuje eskorty poza teren doliny. Nie powinno to zająć więcej niż dwa dni. Przykro mi, nie mogę ci pomóc. Dlaczego? Nie mam już swojej kuszy. Powiedzmy, że się popsuła. Popsuła z powodu tego, że jestem idiotą i przegrałem ją w głupią grę z zagadek. A jeśli dostarczę ci nową kuszę? To wam pomogę. Wrócę do ciebie z bronią. Zdobądź kuszę dla Domagoja. Czyli my ją będziemy musieli pewnie zrobić. Ale ja nie wiem, czy ją możemy robić już? Chyba nie. Zobaczymy w domku myśliwskim w bazie, w, do, we wsi. Aha, oni są rybakami, temu tak chodzą.
Dobra. Najlepiej to jakby można było to gdzieś kupić tutaj. Czemu akurat koleś musi mieć kuszę? O, tu są prezenty, w końcu. Szukałem tego. Kupimy prezent żonie. Gdzie on jest? Tutaj.
Hail, friend. Only the best products here.
Pokaż mi swoje towary. Igielnik, narzuta, szkatułka na biżuterię, szklane paciorki. Nic, kupimy szklane paciorki. On nie chce czasem y, kupić od nas tych rzeczy kradzionych?
Whatever you need, I've got it. Have a good day.
Dobra, to wracamy do wsi zobaczyć, co nam potrzeba do zrobienia kuszy. Bo tu chyba już nie ma innych kupców. Dobra. Także jak zwykle nie wydarzy się nic, to widzimy się we wsi. Gdzie to było? Tutaj, nie? Stwórz dwie. Zaraz zobaczymy, jaka cena tego jest. Może to się opłaca robić. Dobra, jaka cena tego jest? sto pięćdziesiąt. Kurde, to jakbym zasiał całe pole lnu. Tam mam chyba dwieście coś nasion. Calutkie to pole. Nawet bym większe jeszcze mógł zrobić. Tutaj jeszcze zrobimy obok tego. Też na len. Już go wytyczamy. Tak? O, proszę. To się już nie da, nie? No to tak, wystarczająco, nie? Pięknie. No i całe to będzie zasiane teraz lnem. O kurde. Będzie zajawka. Dobra, ale zróbmy sobie jeszcze bełty. Co nam tu jest potrzebne do bełtów? Drewniany bełt. Kupmy sobie to. Mamy trzynaście piór. Potrzeba nam dwa, dziesięć, znaczy dziesięć patyków. To też jest moment. Ale nie mamy więcej tych piór? Kurde, niepotrzebnie te pióra sprzedaję. No na nich też jest dobry pi-, a nie, mamy tu, dobra. Weźmy sobie za trzydzieści.
Dobra, czyli teraz nam potrzeba trzydzieści patyków. Dobra, mamy. Robimy bełty i wracamy tam, ale wrócimy tam już mm, wozem. Nie będziemy tam zapierniczali na nogach. Powinno być trzydzieści bełtów. Tak jest. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Ustawmy sobie od razu kuszę. Tutaj. I drewniany bełt tutaj. Dobra. Idziemy, zaniesiemy deski jeszcze. Znaczy deski. Wrzucimy tu wszystko, co nam ciąży. Dobra, będziemy to sadzić później. Idziemy dać żonie prezent. Gdzie ona jest? Tam. Idziemy dać żonie prezent i wracamy do, do Magoja. Kolega się ostatnio zgubił.
Hello, hello there.
Romans. Mam coś dla ciebie. Proszę. To dla mnie? Dziękuję. I co teraz? Kurde, no to nam nic prawie nie dało. To jest takie wyrzucenie teraz w błoto tych pieniędzy.
Goodbye.
Dobra. Wiem, że to inaczej zadziała. Musimy teraz wrócić tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. Ale to zrobimy tak, że skoczymy do Gostowi, a stamtąd sobie pojedziemy wozem. Ile mamy pieniędzy? tysiąc trzysta, kurde. Dobra, pojedziemy wozem. Zarobimy jeszcze. Jak tu ruszy produkcja lnu na wiosnę i ruszy produkcja mm, kuszy w kuźni. W ogóle jak się z tego strzela. Kuszy kuźni, w kuźni. A kurde, ale się to długo ładuje. To wtedy zarobimy. Dobra, ale fajne to będzie. Dobra, i jesteśmy. Kosztowało mnie to czterysta pięćdziesiąt srebra, żeby się tu dostać. Kolega sobie ładnie liczy. Kurde, ta gierka ma taki potencjał na grę online. To jest nieporozumienie. Oto nowa kusza dla ciebie. Świetnie, powiedz Kestrel, że jestem gotowy. Tak, zrobię.
Kurde, ale on ma wymagania. Co to było za zadanie wędkarz bez celu? Mogliśmy go ten? Pewnie mogliśmy go zwerbować, a teraz się już nie da. Gdyby inaczej się historia potoczyła. Dobra, suszone mięso razy dwadzieścia i bukłak z wodą.
How is life treating? My wares never disappoint.
Masz tu pani suszone mięso? czterysta pięćdziesiąt do Gostowi. Dobra, jedź pan. Jedź pan, bo lecimy teraz do wsi i sprzedamy wszystko, co mamy. Tam powinniśmy mieć ktoś, ponad tysiąc powinniśmy mieć już z produkcji. Magazyn żywności. Zapominam sobie, że on jeszcze jest tutaj przestawiony. Bukłak mamy. dwadzieścia suszonych mięs. Jak na złość mamy pięć. Ale to sobie zrobimy tyle. Reszta jest naszemu koledze na ucieczkę. To była walka, walka samców alfa, który się przesunie. Ładnie to zaczyna to wyglądać, nie? Już tak, tak już jestem pomału dumny z tego. Idziemy. Widzimy się w Hornicy.
Greetings.
Witaj ponownie. Gdzie znajdę, jeśli chodzi o takie rzeczy z powodu moich kipierskich obowiązków? Romans. Schlebiasz mi, ale jesteś zbyt do niego podobny. To byłoby dziwne. Aha, bukłak z wodą. Kurde, wziąłem bukłak, nie napełniłem go. Esz, kurde, zawsze muszę się spieszyć. Niepotrzebnie, ale to kupimy tu może, nie?
Ah, a newcomer. Farewell.
Czekajcie, tu jest kucharz.
How are you? My wares never disappoint.
Ma bukłak z wodą, dobra. Kupimy jeden i będziemy w tym momencie spłukani z hajsem, no ale dobra.
Have a good day.
Odbijemy to szybko. Jak sytuacja? Dobrze, mam wszystkie zapasy. Świetnie, a co z Domagojem? Przekonałem go, czeka na twój sygnał. Bardzo dobrze, mi udało się zdobyć konie, zatem wygląda na to, że mamy wszystko. Tak jest. Nie traćmy w takim razie więcej czasu, idź do medyka i powiedz mu, że wszystko będzie na niego czekało w Hornicy. Jak tylko poda ci imię sprawcy. Życz mi szczęścia.
Dobra, czyli my teraz mamy wrócić do tego kolegi z powrotem, nie? Ile nam tego srebra zostało? No bieda. Bieda nam została. A tu podatki się zbliżają. Już jest tysiąc sto pięćdziesiąt cztery podatku, czyli w przyszłym roku na wiosnę to będzie dwa i pół tysiąca jak nic. Coś mi się wydaje. Mam nadzieję, że on tu jest. Dobra, jest kolega. Jeśli jesteś bandytą, to lepiej uciekaj. Wszystko już na ciebie czeka w Hornicy. Dlaczego miałbym ci zaufać? Bo płynie we mnie krew Lordana i tak jak on zawsze dotrzymuje swojego słowa. Cholera, gdyby nie te twoje oczy. Dobra, powiem ci co wiem. A potem stąd uciekam i tobie radzę to samo. Po prostu mi powiedz. Zostałem obudzony w środku nocy. Ubrany w opończę mężczyzna opowiedział, że był wypadek i ktoś potrzebuje mojej pomocy. Nie zadawałem zbędnych pytań. Takie sytuacje to część uroku mojej usługi. Zresztą byłem zaspany. Wziąłem swój płaszcz i poszedłem za nieznajomym. Krople spadały z nieba tak mocno, że aż bolało. Zdałem sobie sprawę, że prowadzi mnie do domu kasztelana. Zapytałem go o to i potwierdził. Wypadek przydarzył się kasztelanowi, powiedział. Jego głos był tak słaby, że ledwo go zrozumiałem. Weszliśmy do środka i wtedy ujrzałem Lordana. Było dla mnie jasne, że zostałem okłamany. Chciałem uciec, jednak mężczyzna w opończy zagroził mi wejście. Dlaczego było jasne? Co zobaczyłeś? Lordan miał poderżnięte gardło. Wyglądał spokojnie, jakby spał. Jego oczy były zamknięte, a rana elegancka. Cięcie było bardzo precyzyjne. Pamiętam, że zastanawiałem się, czy Lordan w ogóle zdał sobie sprawę z tego, że umiera. Mężczyzna przemówił do mnie równie słabym głosem, co wcześniej. Nakazał mi spalić ciało, jak deszcz ustąpi. W ten sposób nie będę nawet musiał kłamać, gdyż większość założy, że to z powodu zarazy. Tak właśnie zrobiłem. On mi pomógł. Pomógł mi przenieść ciało i je podpalić. Pomógł mi wyszorować krew z desek i spalić pościel. Był bardzo uprzejmy, spokojny, lecz nie zimny. Na koniec zapytał, czy musi grozić mi śmiercią. Zaprzeczyłem. To było dla mnie jasne od momentu, aż zobaczyłem krew. Wróciłem do swoich spraw, nikomu nigdy o tym nie powiedziałem. Następnie kilka tygodni później uciekłem z Gostowi w obawie przed swoim życiem. Dlaczego? Dlaczego akurat tygodnie po? Bo mężczyzna w opończy sam został kasztelanem. Nie, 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 to nie może być prawda. Przykro mi, moje dziecko. Łżesz, on nigdy by tego nie zrobił. Przykro mi. Jak mu było na imię? Znasz jego imię, powiedz mi jego imię. Unigost. Oto kurde się nam historia teraz zapętla. Widzicie? Dobra, tutaj sobie zakończymy przygodę dzisiejszą. I dokończymy sobie tą historię w przyszłym odcinku. Także jeśli się podobało, może zostawić łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!